Czy dotrzymujesz danego sobie słowa? Czy kiedykolwiek obiecałaś sobie coś, a potem tego nie zrobiłaś? Może to była chęć rzucenia palenia, rozpoczęcia regularnych ćwiczeń, czy nauka nowego języka. A może po prostu przyrzekłaś sobie, że jutro wstaniesz wcześniej i zrobisz coś produktywnego. Dotrzymywanie danego sobie słowa to wyzwanie, z którym wielu się boryka. Ale dlaczego tak jest? Czy to kwestia lenistwa, braku motywacji, czy może czegoś innego? Kiedy dajesz sobie słowo, kiedy coś sobie obiecujesz, stawiasz się w pozycji istoty odpowiedzialnej. To zobowiązanie, które warto, aby miało dla ciebie ogromne znaczenie. Niestety, zapewne często łamiesz tą obietnicę, nieprawdaż? Z czasem zaczynasz tracić wiarę we własne słowa. Twoja samoocena spada, a motywacja do działania zanika. Wpadasz w błędne koło prokrastynacji i frustracji. Dlaczego łamiesz obietnicę? Istnieje wiele powodów, dla których możesz nie dotrzymywać sobie danego słowa. Oto kilka z nich. Jednym z nich jest brak realnych celów. Być może często stawiasz sobie zbyt ambitne lub nierealne cele, co prowadzi do frustracji i zniechęcenia. Kolejny to niedostateczna motywacja. Jeśli nie masz wystarczająco silnej motywacji do osiągnięcia celu, łatwo jest ci zrezygnować. Musisz czuć to całą sobą. Czego pragniesz? Inaczej twoje marzenie będzie jedynie mrzonką i nigdy nie stanie się rzeczywistością. Innym powodem może być strach przed porażką. Lęk przed niepowodzeniem może cię paraliżować i prowadzić do bezczynności. Ale czy naprawdę pozwolisz na to, aby strach przejął kontrolę nad twoim życiem? Po co tu przyszłaś? Żeby doświadczać szczęścia, nieprawdaż? No więc pogadaj ze swoim lękiem i powiedz mu, żeby sobie grzecznie usiadł na krzesełku i nie przeszkadzał. Następny powód to perfekcjonizm, o którym już wspominałyśmy. Dążenie do perfekcji może prowadzić do odkładania zadań, ponieważ boisz się, że nie uda ci się wykonać ich idealnie, ale uwierz mi, one będą idealne nawet jeśli wykonasz je w osiemdziesięciu procentach. No i ważnym powodem jest brak planu działania. Bez jasnego planu i strategii łatwo będzie ci się zgubić i koniec końców zrezygnować. Spontan jest cudowny i czasem warto działać spontanicznie. Jednak jeśli mówimy o poważnych zamierzeniach, warto mieć opracowaną strategię.
Jak dotrzymywać sobie danego słowa? Dotrzymywanie danego sobie słowa nie jest łatwe, ale jest możliwe i bardzo ważne. Oto kilka wskazówek, które mogą Ci pomóc. Stawiaj sobie realne cele i realistyczne. Zamiast stawiać sobie ambitne cele, które są trudne do osiągnięcia, skup się na tych mniejszych, bardziej realnych krokach. Znajdź silną motywację. Zastanów się, dlaczego chcesz osiągnąć dany cel i co ci to da. Im silniejsza będzie Twoja motywacja, tym łatwiej będzie Ci wytrwać. Stwórz plan działania. Podziel swój cel na mniejsze etapy i określ konkretne kroki, które musisz podjąć, aby go osiągnąć. Bądź cierpliwa. Nie oczekuj rezultatów natychmiast. Zmiana nawyków i osiąganie celów wymaga czasu i wysiłku. Nagradzaj się. Celebruj swoje sukcesy, nawet te małe. Nagradzanie się za postępy pomoże Ci utrzymać tę motywację. Nie poddawaj się. Będą chwile zwątpienia i frustracji. To naturalne. Tym bardziej, że wszechświat będzie Cię poddawał różnym próbom i sprawdzał, czy potrafisz wytrwać. <laughs> Nie poddawaj się i nie rezygnuj z celu. Dotrzymywanie słowa to nie tylko kwestia osiągania celów. To budowanie silnego charakteru i pewności siebie i wiary we własne możliwości. Kiedy otrzymujesz, inaczej, kiedy dotrzymujesz słowa, <laughs> pokazujesz sobie, że jesteś istotą odpowiedzialną i godną zaufania. To wzmacnia Twoją samoocenę i motywację do działania. Więc następnym razem, kiedy obiecujesz sobie coś, zastanów się nad tym, jak ważne jest dla Ciebie dotrzymanie słowa. Pamiętaj, obietnica dana samej sobie jest najważniejsza. Czy jesteś gotowa, aby stać się istotą, która dotrzymuje słowa? Wybór oczywiście należy do Ciebie. Zaznacz jak zwykle swoją obecność, klikając serduszko lub lajka. No i chyba nie muszę Ci już przypominać, aby pozostawić pod tym filmem swój komentarz. Zdecydowana istoto. Do zobaczenia jutro.